Bardzo okazałe zwycięstwo, ale jestem przekonany, że trener i tak coś miał do zawodnikom do powiedzenia raczej tam odnośnie obrony.
No cóż, no jeżeli będziemy tak wygrywać, to nie będę nikomu nic mówił. Bardzo się cieszę, że, że wygraliśmy. Pamiętajmy tylko, że to jest tak naprawdę zwycięstwo chłopaków, a jeżeli chodzi o trenera, to jest zwycięstwo Michała i to, to on na nie przede wszystkim zapracował. Ja tutaj nic nie zrobiłem i przez te trzy dni, w których byłem, starałem się w jakiś tam sposób spróbować dotrzeć do mentalu zawodników. Wydaje mi się, że, że się udało. Natomiast tak naprawdę to mm, gratulacje trzeba złożyć Michałowi Spychale.
W, dru w drugiej połowie trener Noteci mówił do swoich zawodników podczas czasu, który sam wziął, że Legia ośmiesza jego zawodników i żeby i że oni się dają ośmieszać, żeby przestali to robić. To chyba najlepszy komentarz tak naprawdę, zamiast nie rozrysowywał akcji, próbował tylko dotrzeć do głowy, bo, bo faktycznie ośmieszali się w drugiej połowie Noteć. pięćdziesiąt punktów przewagi w pewnym momencie.
Graliśmy nieźle, więc yy, cóż powiedzieć, no bardzo się z tego powodu cieszę, że zespół, zespół podszedł dobrze mentalnie do, yy, do tematu. Nie ustrzegliśmy się wiele błędów, ale tak jak sam powiedziałeś, przy yy, takiej różnicy ciężko też wykrzesać z siebie jakieś yy, pokłady dobrej obrony, jakiegoś zaangażowania. Zawodnicy patrzą na atak, tylko cieszę się, że tak wyszło i że mocno dobrze wygraliśmy pewnie i nie było żadnych niespodzianek.
Wczoraj się dowiedziałem, że Bartek Ornok szykowany jest na sobotni mecz w Łomży, czyli na kolejny dzień, a tak naprawdę zagrał dzisiaj i zagrał. Yy, to było wcześniej zaplanowane, czy taka, tak, wy, tak wyszło przy okazji tej kontuzji Marka Szumełdy?
No na pewno kontuzja Marka spowodowała, że otwierają się nowe możliwości. Bartek y, zaczął już normalnie trenować, więc nie widziałem powodu, dla którego nie miałby y, zagrać razem z nami. No bardzo się cieszę, że y, biegał. Widać, że zdrowia nie ma, bo bladość powłok skórnych wystąpiła błyskawicznie po kilku minutach, ale jak na pierwszy mecz wszystko było ok.
Czy, ale rozumiem, że w rezerwach też zagra, żeby się ogrywał, żeby złapał więcej pewności siebie?
Oczywiście taki plan jest. Jutro Bartek jedzie na mecz trzeciej ligi do Łomży i będzie grał.
Kiedy możemy się spodziewać, że wróci do drużyny Marek Szumełda-Krzycki, który na pewno zwiększy tą rywalizację na jedynce?
No cóż, on ma strasznego pecha i bardzo mi jest chłopaka żal, ponieważ yy, tak naprawdę fizycznie był gotowy, jakiś nieszczęśliwy wypadek, noga mu uciekła i naderwał yy, przywodziciel. To wszystko zależy od lekarza oraz od jego stanu zdrowia. No jeżeli będziemy chcieli, żeby wrócił jak najszybciej, natomiast na pewno tego procesu nie będziemy jakoś sztucznie przyspieszać.
Przed meczem była taka dyskusja na Twitterze i porównywano trenera Bakuna do Czerczesowa. Czy, że takie treningi i tak dalej, i tak dalej.
Zgodzi się z trener, jest coś w tym?
No nie wiem, no ja ja lubię mocną pracę i dużą dynamikę na treningu i żeby zawodnicy dużo biegali, dużo bronili, dużo grali jeden na jeden i jeżeli trener Czerczesów ma <laughs> podobne, to tylko można się cieszyć, bo jest to dobry coach.
Niedźwiedzi nie było na, na zajęciach.
<laughs> Nie było żadnych.
Już w środę kolejne spotkanie. Tak naprawdę chyba te, te wszystkie kolejne do fazy play-off to właśnie chyba będą służyły już tylko i wyłącznie temu, żeby polepszyć waszą grę, bo nie o same wyniki tutaj chodzi tak naprawdę, bo szans na drugie miejsce już raczej nie macie.
Wbrew pozorom nam tego, te granie dla nas wcale nie jest takie do, tak dobrze ułożone, bo gramy co trzy dni, a ja życzyłbym sobie, byśmy mogli z zespołem dużo więcej potrenować i yy, bardziej się przygotować yy, w spokoju na treningu. Yy, aczkolwiek zrobimy to zgodnie z kalendarzem i mam nadzieję, że będzie zespół optymalnie przygotowany do o, głównej fazy, najważniejszej fazy rozgrywek.
Przed meczem tak naprawdę, przed pierwszym meczem w roli pierwszego trenera po, po tej przerwie wydawało się, że wszystko, wszystko idzie nie tak, bo wypadł, wypadł Czarek, wypadł Marek, by Mateusz Bierwagen nie mógł zagrać z powodu dyskwalifikacji, a do tego jeszcze mecz właściwie bez publiczności, bez dopingu, po raz pierwszy od dawien dawna, więc wydawało się, że to może być naprawdę ciężka przeprawa, a chyba, no wyszło na pewno, wyszło świetnie.
No ustalmy, no tak naprawdę ja tutaj niewiele mogłem zrobić. To ja powtórzę po raz kolejny, to ten zespół przygotował Michał i, i tylko teraz y, poszły jakieś nowe, y, inne impulsy, które y, akurat dobrze zadziałały na zespół. Bardzo im, bardzo się cieszę z takiego rozwoju sytuacji. Gratuluję chłopakom, że y, też y, mentalnie by przygotowali się do tego zespołu, do, do tego meczu bardzo dobrze. Widać było wolę walki, widać było radość z gry, widać było yy, no, chęć grania i, i, i taką świeżość. Bardzo mi się to podobało i to duże ukłony w stosunku do nich, że w taki sposób podeszli do, do zespołu nominalnie yy, słabszego, jak wynika z, z tabeli. Yy, Nie było jakiegoś tam olewania, podeszliśmy z pełną koncentracją i szacunkiem do przeciwnika, no co zaowocowało takim, a nie innym wynikiem.
To, to jeszcze, jeszcze jedna z uwag, którą słyszałem podczas meczu, że była na pewno też większa rotacja, no to zresztą dało się zauważyć. Zdecydowanie zawodnicy, którzy wcześniej byli od, odsuwani trochę od gry, dzisiaj, dzisiaj grali bardzo długo.
W tym momencie nie można tego porównywać, bo mecz się układał nam bardzo dobrze od samego początku. Pomimo iż Łukasz na początku złapał dużo, dużo fauli i tak pierwszą połowę praktycznie nie mógł grać, to yy, tak naprawdę mecz się układał nam dobrze, trafialiśmy, yy, błędy w obronie się zdarzały i w sytuacji, w której wynik idzie do góry i cały czas yy, zwiększamy przewagę, yy, rotacja nie jest trudna, gdyż Gramy dobrze, wynik jest niezagrożony, więc w porównaniu do innych meczów, gdy y, trzeba było grać o wynik, to no jest nie, nieadekwatny do sytuacji w żaden sposób w tym momencie.
Przed wami właśnie za, za trzy dni mecz z Gliwicami, później Radom. W takiej kolejności przygotowujecie się do tego spotkania, do tych spotkań, że rozpracowujecie najpierw jednego rywala, później drugiego, czy trenujecie raczej swoim cyklem i, i tam po prostu chwila na przygotowanie, jak gra rywal?
Na razie w tym momencie przygotowujemy się do Gliwic. Już y, od jutra będę oglądał nasz mecz dzisiejszy, jakie popełniliśmy błędy, będę oglądał Gliwice. Przepraszam, Gliwice. Y, będziemy przygotowali się do środowego meczu. Y, zakładamy sobie jakiś taki system małych kroków, żeby y, ugrać kolejny dobry mecz. No, jeżeli będziemy grali dobrze, y, krok po kroku, mecz po meczu, ta nasza gra będzie coraz lepsza, czy będziemy dokładać kolejne y, korzystne elementy, wówczas y, tak naprawdę na, na główną fazę rozgrywek, znaczy na play-off będzie to wyglądało już, już tak, jak sobie życzymy.
Dziękuję za rozmowę, gratuluję.
Dziękuję.